Dzień dobry, dzień dobry. Przekaz na teraz. Na teraz, kiedy będziesz tego słuchać. I będą tutaj trzy karty do wyboru. Proszę bardzo, trzy karty. 1, 2 i 3. Ok, przekaz na teraz. Jedyneczki, jedyneczki, wasz wybór. Dziś jestem z Wami, też wybrałam jedyneczkę i patrzymy sobie, jaki ten przekaz będzie tutaj dla Was od kart, dla nas. To jest taki czas na teraz, kiedy tego słuchasz, na te najbliższe tygodnie, powiedzmy na tą najbliższą wiosnę. No i co tutaj się pokazuje? Fajnie, ale zaraz zobaczymy, co tutaj dalej. Dla Ciebie, droga jedyneczko, to w pewnym sensie ważna jest tutaj rodzina. I teraz zrozum to sobie tak, jak Ty to zrozumiesz. Jeżeli masz rodzinę, no to właśnie Twoi najbliżsi dzieci, dziecko, partner, partnerka, rodzice, teściowie, to z kim żyjesz pod jednym dachem. Jeżeli nie masz rodziny, to być może dla Ciebie ważnym aspektem jest właśnie, być może tą ważną <laughs> sprawą dla Ciebie jest to posiadanie rodziny. Być może Ty chciałabyś czy chciałbyś założyć rodzinę, tak? I intensywnie o tym myślisz. Ale przede wszystkim to jest tak na dzień dobry. Ale najogólniej ujmując, patrząc na te karty, to ja tutaj widzę, że bez względu na to, czy masz rodzinę, czy nie masz rodziny, to w jakimś sensie Ty nie potrafisz do końca cieszyć się ze swojego życia. Tak mi tutaj, poczekajcie, poprawię, bo tutaj jest coś nie tak, ok. Więc tak, nie potrafisz do końca cieszyć się, jesteś troszeczkę osobą poblokowaną, masz tutaj zablokowane dwie czakry, a jeżeli są zablokowane dwie czakry, no to nie oszukujmy się, tak naprawdę wtedy wszystkie czakry kuleją. Tu by trzeba było pooczyszczać, pouzdrawiać, zharmonizować. Ja tutaj też widzę, że brakuje Ci poczucia bezpieczeństwa i stabilizacji. O coś się bardzo mocno zamartwiasz. Najprawdopodobniej tutaj w grę wchodzą kwestie finansowe. Może Ci brakować na takie potrzebniejsze rzeczy. Może Ci brakować na jakieś spełnianie swoich marzeń. Może żyjesz po prostu na styk, z wyliczoną karteczką. I to Ci bardzo przeszkadza, ale karty mówią do Ciebie, że nie martw się o to, weź sprawy w swoje ręce i coś zmień. Dla niektórych z Was tym czymś, co będzie do zmiany, to będzie sposób myślenia, nastawienia i podejścia do tej sytuacji i wejście w energię obfitości, a dla innych to będzie po prostu ruszenie naprzód, podjęcie pracy, zmiana pracy. Tutaj czekają Was zmiany, bardzo tutaj duże zmiany Was czekają, drogie jedyneczki. Idzie do Was jakieś poczucie bezpieczeństwa i stabilizacji. Dla wielu z Was to tutaj jest praca. I tym przekazem dla Ciebie jest, jeżeli tak bardzo martwisz się i zadręczasz się i boisz się o swoją przyszłość, to nie lękaj się, bo ona tu zostaje u Ciebie w jakiś sposób normowana. Idzie do Ciebie polepszenie sytuacji finansowej, lepsze wynagrodzenie, lepsza praca, awans. Dla innych płyną jakieś pieniądze z jakiegoś źródła, ciężko jest mi powiedzieć z jakiego, ale poczujesz to spełnienie. Więc tym przekazem jest u Ciebie tak. Bierz sprawy w swoje ręce, zmieniaj schemat w swoim działaniu, zmień nastawienie i myśli, a zobaczysz, że Twoje życie zacznie małymi krokami się układać i normować. Ty potrzebujesz też uzdrowienia, Ty potrzebujesz też powybaczania czegoś, popracowania ze sobą, ze swoimi emocjami. Ty potrzebujesz też uleczenia tej swojej duszy, bo ona gdzieś tam mocno cierpi. Jak Ty to zrobisz? Użyjesz w pewnym sensie sprytu, zmienisz myśli, nastawienie, to ta obfitość do Ciebie płynie. Wszystkiego dobrego. I dwójeczki, przekaz na teraz dla osób, które wybrały numer 2. Jaki tu będzie przekaz? To jest czytanie na te najbliższe tygodnie, od teraz, kiedy tego słuchasz, przez ten okres takiej wiosny, ten początek wiosny, ok? Co tutaj za przekaz płynie do dwójeczek? Do dwójeczek, to są dwójeczki. No, o co ty się tam tak kłócisz? Albo to są takie w tobie wewnętrzne konflikty, albo tu jakaś sytuacja jest dość dynamiczna. Z czymś się kłócisz, z czymś się borykasz, są w tobie jakieś trudne emocje, jest jakaś sytuacja wymagająca, od czegoś nie potrafisz odejść, z czegoś nie potrafisz zrezygnować. No, troszeczkę jest ci ciężko uśmiechać się, patrzeć w lustro i uśmiechać się do siebie, czy uśmiechać się wśród swojego otoczenia, jeżeli widzisz i wiesz, że coś nie idzie tak, jak być powinno. Nie ma w tobie tej trochę radości życia, tak jak w jedyneczce. Jeżeli zastanawiałaś czy zastanawiałeś się nad wyborem jedyneczki, to zapraszam, być może tam będzie dla Ciebie też trochę więcej wartościowych informacji. Ogólnie karty mi pokazują, droga dwójeczko, że Ty już dawno powinnaś od czegoś odejść. Coś Ci w Twoim życiu nie służy. Mogą to być Twoje myśli, bo dziesiątka mieczy jest bardzo często energią mówiącą o tym, że zadręczamy się nadmiernie, tworzymy myślokształty, sabotażujemy się, krytykujemy się, czegoś tak naprawdę nie widzimy, a skupiamy się tylko na tym negatywnym wydźwięku.
Nie ma w tobie tej energii, takiego tryskania. Ty nie tryskasz tą energią radości. Ty nie jesteś tą osobą, która była kiedyś. Możesz mieć też takie momenty w swoim życiu, że kiedyś było lepiej, tak? Możesz wychodzić z tego założenia, kiedyś było łatwiej, kiedyś było lepiej, a teraz jest mi ciężko. Trzeba zmienić to. Trzeba to zmienić, trzeba zmienić to myślenie. Przekazem dla Ciebie jest taka informacja, popracuj nad poczuciem własnej wartości, bo paź kielichów jest energią mówiącą o tym, to co Ci pomoże w tym wszystkim, żeby w swoim życiu poczuć się lepiej, to popracuj z tym poczuciem własnej wartości, z tą własną miłością do siebie, tak? No i u Ciebie są nieuniknione zmiany. Masz kartę transformacji i ta karta mówi o tym, idzie do Ciebie nowe i te nowe do Ciebie przyjdzie i w Twoim życiu będzie się coś zmieniać. Ale warunek jest taki, nic się w Twoim życiu nie wydarzy, jeżeli to Ty nie zmienisz biegu wydarzeń. Musisz najpierw stare zamknąć, odpuścić coś, przepracować coś, uwolnić coś, nie skupiać się nad czymś, co Ci totalnie nie służy, odciąć to od siebie. Dla każdego z Was to będzie coś innego, więc tak mówię ogólnikowo, tak? Może to być praca, może to być związek, może to być po prostu życie przeszłością, może to być jakaś kwestia rodzinna, być może tęsknisz za rodziną, której nie masz, być może utraciłaś kontakty międzyludzkie, te rodzinne, wielopokoleniowe, kuzynostwo i tak dalej i gdzieś cierpisz z tego powodu, być może walczysz o jakąś równowagę w swoim życiu, o jakąś sprawiedliwość, być może jesteś na etapie jakiegoś podziału, spłaty czegoś, podziału majątku, darowizny i tak dalej. I gdzieś tutaj jest Ci ciężko. No to są takie ogólne energie, tak? Ale przede wszystkim przekaz jest dla Ciebie taki. Siedzisz mentalnie w jakiejś klatce, od czegoś się jeszcze nie uwolniłaś, droga dwójeczko, bijesz się z myślami, żyjesz w wewnętrznym konflikcie albo przyzwalasz na ten konflikt wśród innych osób i to trzeba uciąć. Ty powinnaś się bardziej cieszyć z życia, popracować nad poczuciem własnej wartości i otwierać się na zmiany. Ale warunkiem, żeby na tą zmianę się otworzyć, żeby ona przyszła, trzeba stare zamknąć. Trzeba tutaj stare zamknąć. Więcej ognia, więcej energii, więcej zabawy, więcej uśmiechu i przede wszystkim podejmij w końcu decyzję, bo ty jesteś tak ni zimna, ni gorąca, jesteś taka letnia. Letnia bez takiej energii. Tobie brakuje tej energii życiowej, tego ognia. I taki przekaz tutaj jest, zacznij cieszyć się z życia, podnoś swoje wibracje. Jeżeli faktycznie jesteś w takiej sytuacji życiowej, że nie potrafisz na ten moment cieszyć się z życia, to znajdź sposób na to, żeby ta energia u Ciebie wzrastała. Może jakaś rytmiczna piosenka, może jakiś taniec, może jakiś Wyjście z jakąś bardzo pozytywną osobą, spotkanie się z pozytywną osobą, porozmawianie sobie o głupotkach, tak, a nie takie ciągłe zadręczanie się. I wtedy naprawdę jako nieunikniona idzie karta transformacji. I tego Tobie życzę. Wszystkiego dobrego. I trójeczka, przekaz na ten moment. Pokażcie karty. Jaki tutaj przekaz dla Was, drogie trójeczki, płynie? Pokażcie karty. To jest takie czytanie na ten najbliższy czas, kiedy tego słuchasz i powiedzmy sobie te najbliższe tygodnie, przez ten okres wiosny, ten początek wiosny, ok? Dobra, i jaki tutaj przekaz dla trójeczek jest? Zbyt dużo bierzesz na siebie, trójeczko, zbyt dużo, ojejku. Trudne są, ciężkie są energie, jesteś w jakiejś klateczce mentalnej, możesz czasami być w takiej energii, jestem ofiarą swojego życia. Może jesteś na takim etapie swojego życia, że coś tracisz dla ciebie ważnego i cennego. Jesteś tym wszystkim zmęczona, trójeczko, przeciążona, zbyt dużo na siebie wzięłaś. Odpowiedzialność, która na ciebie spadła, ciebie przytłacza. Może ty potrzebujesz wyciszenia, jakiejś takiej rekonwalescencji, dojścia do siebie, odpoczynku, tak? I tutaj takie informacje do ciebie płyną, ale o coś się bardzo mocno obwiniasz, sabotażujesz, krytykujesz, masz wrażenie, że nie ma wyjścia z tej sytuacji, w jakiej jesteś, a karty mówią, że jest wyjście. Pozobacz, to, co ci przeszkadza i utrudnia, to są karty mieczy i te karty mówią o tym, że przeszkadzają nam nasze własne myśli, podejście do naszego życia i zobacz, to jest ta sama osoba w zasadzie, tak? No tak powiedzmy sobie. Ona ma zasłonięte oczy i ona ma zasłonięte oczy. Wystarczy zerwać, niby takie łatwe, a jednak trudne, prawda? Wystarczy zerwać tę opaskę z tych oczu i od razu dostrzeżesz i zobaczysz, że świat wygląda inaczej, bo ty czegoś nie widzisz, droga trójeczko. Błądzisz po omacku w swoich myślach, w swoich emocjach, w swoim czarnowictwie, tak? I tutaj trzeba nad tym popracować. Zobacz, co Ci pomoże. Pomoże Ci karta Koła Fortuny. To jest karta zmian. Ty potrzebujesz zmiany w swoim życiu. Może w tym miejscu, w którym jesteś, Ci nie służy. Te mieszkanie, ten dom, te miejsce, tak? To może nie jest to Twoje docelowe miejsce i może tu by trzeba było spakować się i się po prostu wyprowadzić, zmienić otoczenie, zmienić miejsce, zmienić miejscowość, zmienić miasto, zmienić państwo, zmienić kraj, zmienić kontynent, tak?
Idzie do Ciebie jakieś uzdrowienie, ale ono jest tylko i wyłącznie możliwe poprzez kontakt z medycyną niekonwencjonalną. Wszystko, co jest na bazie niekonwencjonalnej medycyny, wszystko, co jest energią, oczyszczaniem, równoważeniem, deenergetyzowywaniem, bioenergoterapia, reiki, czakry, tutaj ta energia się pokazuje, tak? I karty pokazują, że potrzebujesz jakiejś pomocy kogoś, kto Ciebie uzdrowi, kto Ciebie oczyści. Zwróć się do jakiegoś bioenergoterapeuty, do reiki, do kogoś, kto się energiami zajmuje. Ogólny tu przekaz dla Ciebie to brzmi taki, że Ty masz poddać się zmianom w swoim życiu, które do Ciebie idą. I popracować nad poczuciem własnej wartości, popracować nad myślami i zacząć w jakiś sposób znaleźć w sobie tą energię zadowolenia, bo jesteś w ogromnych energiach pesymistycznych. Jesteś pesymistycznie nastawiona do siebie, do życia, do świata, do ludzi, do otoczenia. Jesteś pesymistycznie nastawiona, droga trójeczko, do rozwiązania swojego problemu życiowego. Tu trzeba więcej optymizmu wprowadzić. Jeżeli wprowadzisz optymizm, okej, idą do Ciebie jakieś małe szanse, małe wygrane, los do Ciebie zacznie się uśmiechać i poprawi się Twoja sytuacja finansowa. Ona się poprawi, naprawdę. Otwieraj się na to, przejmuj inicjatywę, działaj, twórz, kreuj. Jeżeli masz jakąś pasję, to wchodź w to. Jeżeli masz jakieś dary i talenty, to uzewnętrzniaj je, rozwijaj się, znajdź sposób na to, żeby zainwestować w jakiś kurs, szkolenie, bo to Ci później przyniesie obfitość. Także taki przekaz. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego życzę.